Ostatnio bywam na wielu targach branżowych i coraz częściej widzę ten sam błąd. Twórcy nowych produktów pokazują swoje pomysły za wcześnie. Efekt? Idealna okazja dla konkurencji do skopiowania. Jako rzecznik patentowy wiem, jak może się to skończyć.
Cześć, tutaj Dawid Pijanka z Wynalazca TV. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci coś, co może uratować Twój wynalazek. Wielu wynalazców myśli, że jeżeli coś sobie opracowało, stworzyło prototyp, to bardzo dobrym pomysłem jest wystawienie się na targach.
Tak. Otóż nie.
Albo to zależy. Jeżeli przykładowo, załóżmy, że opracowałeś jakieś narzędzie, pracowałeś nad nim kilka lat, to narzędzie jest faktycznie innowacyjne i ma szansę na uzyskanie patentu na wynalazek, czyli możesz go teoretycznie ochronić, ten swój pomysł, to może się okazać, że jeżeli wystawisz taki produkt na targach, żeby zbadać rynek, żeby zobaczyć, czy klienci są faktycznie zainteresowani tym produktem, stracisz tak zwane kryterium nowości w kontekście patentowania swoich rozwiązań. Jeżeli chcesz ochronić swój produkt, to musisz spełnić kilka kryteriów. Między innymi właśnie wspomniana nowość. Jeżeli mówimy o patencie na wynalazek, to to kryterium jest bardzo rygorystyczne. Mianowicie, jeżeli coś dzisiaj byś opublikował w sieci albo właśnie pokazał na targach, to to kryterium nowości stracisz automatycznie.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
To nie ma znaczenia, że to ty samodzielnie opublikowałeś to rozwiązanie, tylko po prostu jest ważne to, że to się pojawiło już w tak zwanej domenie publicznej, czyli już wtedy nie możesz ochronić z tego swojego rozwiązania na swoją rzecz. Dlaczego powiedziałem, że to zależy? Ponieważ jest pewna lista targów oficjalnie wpisana na taką oficjalnie potwierdzoną listę, gdzie jeżeli pokażesz swój pomysł na wynalazek, to możesz jeszcze go zgłosić w terminie 6 miesięcy od daty tego ujawnienia na tych targach. Także jeżeli pokazałeś jakiś swój produkt na takich targach, które są wpisane na tą listę, no to koniecznie powinieneś mieć też zaświadczenie z takich targów i wówczas na podstawie takiego zaświadczenia możesz ochronić swój produkt patentem na wynalazek. A co jeżeli nie było takiego zaświadczenia albo po prostu te targi nie były wpisane na tą listę? To tak jak wspomniałem, straciłeś tą nowość. Teraz tylko się rodzi jedno pytanie, czy ewentualnie będą dowody na to, że ty pokazałeś właśnie ten konkretnie wynalazek. Jeżeli nie, to być może jeszcze jest jakaś szansa na to, że uzyskasz prawo, czyli ten patent na wynalazek. A jeżeli są już dowody, bo na przykład sobie jeszcze to wrzuciłeś do internetu, potem sobie poszedłeś właśnie do rzecznika i się zapytałeś, przyszedłeś z zapytaniem, że chcesz ochronić to jako patent na wynalazek, rzecznik ci powiedział, że nie, no to wtedy ewentualnie jest jeszcze taki inny, alternatywny rodzaj ochrony produktów, czyli wzory przemysłowe. Ja osobiście nie za bardzo lubię wzory przemysłowe,
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
bo one w kontekście takich produktów konstrukcyjnych, technologicznych nie są moim zdaniem skutecznym narzędziem, albo bardzo rzadko udaje się uzyskać skuteczną ochronę jakiegoś pomysłu na wynalazek Nawet nie jako wynalazek, tylko właśnie tego pomysłu wzorem przemysłowym. Wzór przemysłowy, pamiętajcie, że chroni konkretny wygląd danego produktu. Natomiast patent na wynalazek chroni ideę, chroni pewien koncept realizacji jakiejś czynności, jeżeli mówimy o patencie na sposób, albo jakąś konstrukcję, jeżeli mówimy o jakimś przykładowo właśnie wspomnianym narzędziu. Jestem dzisiaj na targach i pytałem kilka osób, jaki one widzą kolejny krok przy wdrażaniu pomysłu. To, co mnie trochę zaskoczyło, to było to, że te osoby w większości, w zasadzie w 100%, mówiły, że kolejnym krokiem jest pokazanie tego pomysłu. Teraz właśnie to jest często błąd. Błąd początkującego wynalazcy, który myśli o tym, żeby chronić swój produkt, bo jeżeli faktycznie chcesz później korzystać z monopolu, czyli chcesz mieć ten patent na wynalazek, to ty niestety nie możesz pokazać tego produktu przed zgłoszeniem go do Urzędu Patentowego. Załóżmy jeszcze, że straciłeś możliwość na ochronę tego swojego rozwiązania
Co to się stanęło?
tym patentem na wynalazek, bo faktycznie ujawniłeś to rozwiązanie, no i niestety już jego konkretnie nie ochronisz. W przyszłości opracowałeś ulepszenie tego wynalazku. Pamiętaj teraz, że jeżeli będziesz chciał ochronić ulepszenie tego wynalazku, to wchodzimy w te podstawowe kryteria ponownie uzyskania patentu na wynalazek. Czyli jest to nowość. Już się nauczyłeś na tym, co wcześniej powiedziałem, żeby tego nie pokazywać wcześniej, tak? To jest ta nowość. I mamy jeszcze jedno bardzo ważne kryterium, to jest tak zwana nieoczywistość rozwiązania, innymi słowy poziom wynalazczy. Czyli to ulepszenie powinno być takie innowacyjne w stosunku do tego poprzedniego, które już dzisiaj sprzedajesz. Może to oznaczać, że ten produkt, który opublikowałeś, który sprzedajesz dzisiaj bez tego patentu, jest za mało i to jego ulepszenie jest za mało innowacyjne w stosunku właśnie do tego pierwszego. Czyli po prostu sprzedając ten produkt, no strzeliłeś sobie w kolano, bo nie uzyskasz patentu na to pewne ulepszenie, które opracowałeś. Jaka jest na to szansa? No niestety to zależy. To zależy, co dodałeś do tego produktu i jakie ma to ulepszenie zalety, co z tego wynika. Te zalety niekoniecznie muszą się tylko skupiać na funkcjonalności, czyli na tym, jak na przykład dane urządzenie szybko coś robi. To może być też coś takiego, że na przykład jest bardziej kompaktowe, że się rozkłada, że jest modułowe, że jest tańsze w magazynowaniu, że jest tańsze w produkcji. Powinieneś szukać wielu zalet tego ulepszenia, żeby przekonać eksperta z Urzędu Patentowego, że faktycznie ta nawet prosta rzecz, którą ty dodałeś, jest istotnym ulepszeniem twojego tego pierwszego pomysłu. Wszystko tak na dobrą sprawę zależy od tego, co się opisze w opisie patentowym, na jakie zalety się wpadnie też w tym opisie patentowym, no i oczywiście od samego rozwiązania. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, ponieważ publikujemy w nim różne inspirujące treści związane z wynalazkami, wdrożeniami i oczywiście edukujemy, jak to robić w sposób skuteczny i przemyślany. W przypadku, jeżeli to ulepszenie, które Załóżmy, że nie jest innowacyjne, ale jest nowe, tak? Bo jeszcze go nie opublikowałeś. Czyli cechuje się pewną nowością. Tą nowość możesz sobie interpretować tak 1 do 1, czyli na przykład dodałeś jakiś, załóżmy, uchwyt do tego swojego rozwiązania i ten uchwyt powoduje, że zyskujemy jakąś fajną funkcję techniczną, która jest bardzo przydatna, ma wiele zalet. Ale umówmy się, ten uchwyt to nie jest nic takiego <laughs> innowacyjnego w stosunku do jakiegoś zwykłego rozwiązania, które już dzisiaj istnieje. To wtedy masz jeszcze taką alternatywną, jeszcze trzecią formę ochrony, to jest wzór użytkowy. To jest tak zwany upośledzony patent czy mały patent. Ten wzór użytkowy jest taką formą ochrony na takie prostsze, konstrukcyjne rozwiązania. Aby uzyskać wzór użytkowy, nie mamy kryterium tego poziomu wynalazczego, więc wtedy rozpatrujemy, czy takie rozwiązanie istniało, na przykład z takim jakimś haczykiem czy uchwytem, czy nie. Jeżeli nie istniało, a mamy jakieś zalety, korzyści wynikające z tego konkretnego haczyka, to jest szansa, że uzyskasz właśnie ochronę na taki produkt wzorem użytkowym. Te wzory użytkowe też nie występują w każdym kraju, co ciekawe. Przykładowo w Polsce mamy coś takiego jak wzór użytkowy, ale już na przykład w Stanach Zjednoczonych nie ma czegoś takiego jak wzory użytkowe. Jeżeli chciałbyś uzyskać wzór użytkowy w Polsce, a potem gdzieś wyjść z tym wzorem użytkowym na Stany, to tam byłoby to rozpatrywane jako patent i no niestety często jest tak, że te wzory użytkowe w Polsce nie uzyskają ochrony jako patent w Stanach Zjednoczonych. Więc to też powinieneś brać pod uwagę, jeżeli będziesz planował wdrożenie i promocję swojego produktu, na przykład właśnie na targach. W przypadku ochrony rozwiązania wzorem przemysłowym, tam kryterium nowości jest wtedy, kiedy nie przekroczymy 12 miesięcy od pierwszej publikacji. Czyli załóżmy, byłeś na tych targach, które nie są wpisane na listę, albo są, ale przegapiłeś ten termin 6-miesięczny, nie minęło jeszcze te 12 miesięcy, to możesz wtedy zgodnie z prawem uzyskać ochronę swojego rozwiązania jako wzór przemysłowy. Czyli podsumowując, patenty i wzory użytkowe, tam kryterium nowości jest bardzo rygorystycznie traktowane, czyli nie możemy nic opublikować przed dokonaniem zgłoszenia do Urzędu Patentowego. Natomiast w przypadku wzorów przemysłowych taka publikacja przykładowo na targach będzie dozwolona i po tej publikacji będziesz miał 12 miesięcy na to, żeby dokonać zgłoszenia takiego wzoru przemysłowego i ten wzór przemysłowy najprawdopodobniej uzyskać. Jeżeli chodzi o kryteria wzoru przemysłowego, to sobie zostawiamy na inny filmik. Miałem też rozmowę z pewnym influencerem branżowym, który wymyślił kilka produktów i zaczął je sprzedawać w internecie. I zapytał mnie, czy może je ochronić. I był bardzo zaskoczony,
Chłop może w szoku jest.
bo się dowiedział, że jeżeli sprzedaje je to już na Allegro czy na innych marketplace'ach, pokazał to na różnych social mediach, to niestety już nie uzyska skutecznej ochrony, czyli patentu na wynalazek. Kiedyś słuchałem na pewnym szkoleniu takiego też case'u związanego z wystawą na targach. Mianowicie była pewna firma, która była obserwowana przez wielu swoich konkurentów, ponieważ to, co oni wystawiali, było bardzo ciekawe, atrakcyjne, I jeżeli oni pokazali jakąś nowość, to faktycznie konkurenci wiedzieli, że kurczę, to było coś fajnego i to się będzie bardzo dobrze sprzedawało. No i właśnie ta firma popełniła ten błąd, że nie ochroniła tego przed tymi targami. Te targi były wpisane też na tą listę, o której wcześniej Ci wspomniałem. I teraz problem pojawił się, ponieważ ta firma chciała skorzystać właśnie z tego prawa pierwszeństwa, z tego prawa tego wcześniejszego ujawnienia na tych targach, bo miała na to odpowiednie zaświadczenie. No i zgłosiła sobie to rozwiązanie do ochrony. I zgadnij, co się stało.
Nie wiem, choć się domyślam.
Okazało się, że właśnie konkurent jakiś wpadł na taki genialny pomysł, żeby ochronić to rozwiązanie na swoją rzecz. I tutaj właśnie był ten problem, o którym Ci przed chwilą powiedziałem. Czyli ten prawidłowy uprawniony musiał udowodnić, że to on wymyślił. Trzeba było rozpatrywać zakres ochrony tego nowego uprawnionego, czy on faktycznie nawiązuje do tego samego, co było pokazane na tych targach, czy może to jest to już ulepszenie jakiegoś rozwiązania. No i w efekcie ten pierwotny uprawniony miał dosyć duży problem, bo musiał w pierwszej kolejności próbować unieważniać to prawo, no i oczywiście próbować je w drodze negocjacji przepisać na swoją rzecz. Także takie problemy również mogą Cię czekać, jeżeli byś opublikował swoje rozwiązanie właśnie przykładowo na takich targach. Więc podsumowując, chciałbym, żebyś zapamiętał, że również pokazywanie się na targach to nie jest do końca dobry pomysł. Pamiętaj też, że nawet jeżeli masz też 6 miesięcy na uzyskanie, na możliwość zgłoszenia tego rozwiązania do ochrony, to teoretycznie konkurencja może cię wyprzedzić i potem będziesz musiał walczyć o te swoje prawa, na przykład unieważniając ten czyjś patent, a to są niepotrzebne kroki, które mogą cię czekać. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby zabezpieczać bardzo dobre pomysły przed jakimkolwiek ujawnieniem, nawet przed ujawnieniem na takich targach, które są wpisane na wspomnianą listę. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj Ci powiedziałem, jest dla Ciebie wartością. Jeżeli tak, to obserwuj, subskrybuj ten kanał i zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Cześć!